Wypuść mój lud. Mojżesz i Aaron powiedzieli faraonowi: Bóg Izraelitów nakazuje ci wypuścić jego lud na wolność. W przeciwnym razie będą ci się przytrafiać złe rzeczy. Ale faraon nie chciał ich słuchać. Bóg zamienił więc wodę w egipskich rzekach w krew. Nikt nie mógł jej pić. Następnie napełnił domy Egipcjan mnóstwem żab. Były wszędzie. Ale faraon nadal ich nie słuchał. Wtedy Bóg wypełnił niebo nad Egiptem komarami. Pokryły ludzi niczym kurz. Później zesłał na Egipt muchy. Faraon jednak wciąż nie chciał słuchać Mojżesza i Arona. Bóg postanowił więc zgładzić zwierzęta w Egipcie. Konie, osły, wielbłądy, owce, krowy i kozy. Potem sprawił, że ludzi pokryły pryszcze i wrzody. Faraon i wtedy nie posłuchał. Bóg zesłał grad, który zniszczył plony Egiptu. Nic nie zostało z ich jęczmienia i lnu. Po nim posłał na ziemię szarańczę, która pożarła wszystkie owoce. A faraon nadal nie chciał słuchać. Bóg zesłał zatem ciemności na cały kraj. Również wtedy faraon nie posłuchał, więc Bóg zagroził. Zabiję wszystkich pierworodnych chłopców w Egipcie i każde pierworodne zwierzę. Izraelitom nakazał: Mój lud musi zabić baranka, zjeść go i pomalować jego krwią drzwi swoich domów. Przejdę obok tych domów, na których zobaczę krew na drzwiach. Mieszkające w nich dzieci nie zginą. Dzień mojego przejścia przez Egipt nazwiecie Paschą. Zapamiętajcie go na zawsze. Izraelici posłuchali Boga. W czasie zapowiedzianej plagi zginął syn faraona. Dopiero wtedy władca Egiptu zgodził się ich uwolnić.